Dzisiaj działamy kolejną już edycję Dni Otwartych naszego klubu Jedność Paleśnica. Zorganizowaliśmy turniej kategorii Skrzat i Żak. W Skrzacie rywalizowało pięć drużyn, w kategorii Żak osiem. Drużyny między innymi z powiatu gorlickiego, sądeckiego, także tutaj fajna frekwencja. Nie zawiedliśmy się na naszych klubach, z którymi bardzo dobrze współpracujemy i chętnie do nas przyjeżdżam, przyjeżdżają, my do nich, oni do nas.
Jesteśmy z klubu U K S trzy Staszkówka Jelna.
Dla nas to jest kolejna cenna lekcja grania z chłopakami. Oczywiście to jest no, wyższy, wyższy poziom, oczywiście prezentują chłopaki, ale dziewczyny pokazują swój charakter. Niedużo tam brakło, abyśmy byli też w tej mocniejszej Lidze Mistrzów, ale to mniejsza z tym. Najważniejsze, że pograliśmy, wszyscy są zadowoleni i, i na pewno jak będzie na kolejny turniej, to przyjedziemy.
Piłka nożna?
Spać nie można!
Dzisiaj tutaj na obiektach właśnie P K S Jedność Paleśnica łącznie gra trzynaście drużyn, osiem drużyn w kategorii żak, pięć drużyn w kategorii skrzat, zespoły właściwie z całego regionu, nie tylko z powiatu tarnowskiego, ale również z sąsiednich powiatów. To bardzo ważne, że właśnie propagujemy zdrowy styl życia, aktywność wśród właśnie młodego pokolenia. Cieszy fakt właśnie, że tutaj bardzo wielu piłkarzy, bo około stu młodych adeptów piłki nożnej, ale również rodziny, całe rodziny tutaj przyjechały, aby wspólnie świętować. To również bardzo ważne, dzisiejszy turniej w Paleśnicy został dofinansowany ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Sport dla Wszystkich. A za chwilę rozpoczniemy piknik rodzinny, tutaj dofinansowany również ze środków Lasów Państwowych.
W programie wydarzenia są między innymi występy zespołów folklorystycznych Dziadki z Chatki e, oraz Czerpok, kapeli Opatkowice oraz gra terenowa terenem przez las, konkurs wiedzy o lesie. Na tym pikniku chcemy mm, pokazać, jak, w jaki sposób mogą być wykorzystane zasoby leśne do codziennego użytku.
W tak małej miejscowości, jaką jest nasza kochana Paleśnica, w tym małym budynku działają aż cztery organizacje. Jest to właśnie stowarzyszenie, którego jestem reprezentantką, Stowarzyszenie Tradycji i Folkloru Czerpok. Przy nas działa właśnie zespół folklorystyczny dziecięcy Dziadki z Chatki oraz dorosły zespół Czerpok. Oprócz tego właśnie K G W, które dzisiaj organizuje nam ten przepiękny piknik z darami lasów. No i klub sportowy P K S Jedność Paleśnica. No i jeszcze mamy tutaj w tym budynku świetlicę profilaktyczno-wychowawczą.
Krzyżyk, Krzyżyku, ptaszku maleńki, czyś widział, czy słyszał, jak kwitnie mak? Oto tak, oto tak, tak kwitnie mak. Oto tak, oto tak, tak kwitnie mak.
Serdecznie zapraszamy wszystkie dzieci, które by chciały tutaj do nas się zapisać. Mamy w, w naszej szkółce wszystkie kategorie wiekowe, aż do młodzika, również dziewczynki. Jesteśmy klubem, który współpracuje z pobliskim klubem dziewczęcym, typowo dziewczęcy Staszkówka Jelna, gdzie pierwsza drużyna gra w ogólnopolskiej lidze, pierwszej lidze kobiet.